Co? Dzisiaj będziemy chyba coś jedli, widzę tutaj leży. Ja od razu powiem, nie będę jadł robaków, jeśli są jakieś. Nie jestem wegetarianinem. Macie coś z mięsem?
Dobra, słuchajcie, zaczniemy od pomarańczowych, bo abstrahuję, ma taki kolor.
A, ale żelki jak żelki, no cynamon.
To jest nawet spoko.
Nie wiem, to spróbujemy to.
Dawaj, kurwa, to nie po czerwony.
Cynamon.
No, cynamon.
O, ale taki...
O kurwa, chujowy ten cynamon.
No, taki pikantny.
O fu.
Wygląda klek jakiś. No chuj, spróbujmy razem, no. Mm, mm, mm.
Dobra.
No, cynamon z pieprzem, kurwa, pojebało? Kto to je w ogóle takie gówno? Ktoś to je, ktoś to lubi, to jest pojebany.
Mmm. Moje ulubione, cynamonowe.
Już czuję tą, Już czuję tą ślinę.
Blaine Blasters.
Blasters. Mm.
O Boże.
No dobra, daję radę.
Ale tylko pierwsze uderzenie jest takie chyba.
Tak.
Z jakimś gównem.
Kwaskowate.
Jakaś woda czy coś?
O, woda, woda. Piwo najlepiej, albo łychę z kolą jak mieć. Nie ma łychy z kolą?
W sumie jak wygląda jak cukierek, to nie jest źle. Nie, nie da się tego otworzyć.
Nie da się, to chyba
Wyliżę tu.
Dobra.
Dobra, jemy z papierkiem?
Jem z papierkiem.
Dobra. Ktoś dużo mówi, to trzeba to dać, bo... bo <laughs> Zalepić mu mordę.
Zalepić mu mordę.
To nie ma smaku. To pewnie jakaś kupa, babcia jedzenie.
Nie wiem, nie jadłem nigdy.
Ja raz próbowałem.
O fuck.
Człowiek burger.
Wasze...
Wow.
Wasze... Ach. Kurwa. Generalnie pachnie to trochę jak taka nieodkurzana przez dziesięć lat meblościanka z takimi pierdołami, bibelotami twojej babci. Po prostu zbierasz tam się kurz, jakieś naftalina, jakieś takie po prostu...
Mmm, pyszne. Na razie było wszystko pyszne po prostu.
To jest ostre.
Ale dobre.
To Ja się boję robaków.
Masny się boi robaków. O, kurwa.
No właśnie, widzisz?
to Mokre? Jak takie trociny jakieś. No nie no, upolowałbym taką larwę i zeżarł, no. Trudno. Albo bym...
Ja nie, ja nie nienawidzę.
No dawaj, no.
No weź, nie, serio.
No zjedz jednego. Jednego. No dawaj, no.
Dobra. Jest taki Mokry w środku.
Suchy? Ale suchy.
Ale suchy, to prawda.
Ja kurwa nie wiem tego, ja pierdolę, no.
Pierdolę też.
To nie jest mięso.
O, robaki.
To są robaki.
Wreszcie.
Zdarza mi się czasem zjeść komara na przykład, czy muchę, jak wpadnie mi do buzi.
A to jest o jakimś smaku?
Ja chcę larwy i to chcę od razu kilka. Wow, to smakuje jak ryż preparowany.
No.
Te przynajmniej larwy. O, te, oj, wielki.
Nie, dobra.
Ten świerszcz miał rodzinę.
Kurwa. Nawet nie poczułam.
No, ale wygląda paskudnie.
No dawajcie.
Ja tego nie wiem.
Jak mi ręku pierdoli?
Muszę popić.
Nie no, takie chipsy, ty.
Spróbuję.
A to białka ma dużo, to wiesz.
To jest trauma. Macie kubełek jakiś, żeby się zżygać jak coś?
Za siebie wal. A to jest chrupkie takie, nie ma tragedii, bałem się, ale jest dobre. No, no. No widzisz?
Ja sobie wyobrażam, ja sobie teraz wyobrażam, że to jest takie ziarno pszenicy.
Że to jest bez smaku.
Chrupkie ziarno pszenicy.
O, masz, tak, to prażona pszenica.
Zapakujcie na wynos dla mnie to.
Nie ma szans, ja wiem co to jest.
Ja wiem, co to jest.
Nie zjem tego. Zarodek? Nie ma szans, żeby to zjeść, przepraszam. Ja nie dam...
Yy, taka jajecznica na sterydach, ale ja nawet, ja nawet nie chcę tego zobaczyć, bo to jest... Ja widziałem to w internecie. Albert ma w ogóle średni stosunek do zwierząt.
Wow.
O! Kurwa, fajnie. Dobrze, że widać oko, kochani. Czy ktoś to je naprawdę gdzieś na świecie?
O, fuck.
Są pióra, więc jest zajebiście.
Wow, kto to je? Tak na luzie, w sensie... O, ale to przysmak.
Smakuje jak, jak mięso zwykłe.
Przezroczysty język, w którym jest kurczak.
Nie, wiecie co, stąd wygląda jak galaretka z dużym kawałkiem mango.
No wiesz, w sensie, jakbyś miał zjeść całą świnię, która jest zarodkiem. No kurde, to jest hardcore.
Dziękuję.
Będziemy testować kiszonego śledzia, tak? No wchodź z tym, dawaj, jedziemy. Mamy tutaj entourage potrzebny do tes- testowania. Ja nie lubię śledzi w ogóle, a co dopiero... O kurde. <laughs> Kręcimy to na dworze, bo strasznie śmierdzi.
Witamy na obiadku u Czarka. Czaruś! Rybka dla Czarusia i rybka dla Robusia. Tobie soczek się wylał, to może soczku zjesz po prostu.
No, o...
O! Wycho- o, jaki ładny wyskoczył. Jeden dla Czarusia. E, mamuniu, co dzisiaj <coughs> ugotowałaś, kurwa? Czyżbyś, kurwa, wygotowała w gównie? E.
Generalnie przydałaby się hipnoza teraz.
Czarek? Jak tam w szkole? Jak leci w szkole, Czarek?
Dobrze.
A powiedz mi, masz tu jakąś sympatię? Czy tak? Czy masz go sympatię?
O. Zjedz, Czarku, kawałeczek.
Zjadłem.
Nie zjadłeś.
Ej.
No, jak mówiłem, chłopaki.
Kluczem do tego typu testów jest zatkanie nosa, ponieważ to wcale źle nie smakuje, jest bardzo słone, ale kurwa, ten zapach po prostu rozpierdala. Teraz jest spoko, nie? W sensie, patrzcie. Ach, babot.
Bardzo dobry obiad ma po mamusiu. Więcej do ciebie nie przychodzę na obiad już.
Babciu, ja zostanę na deser. Ah. Ah.
Na deser dupa babci, bo
Oh. Oh. Wracaj, babcia z tobą nie skończyła.
Zjedz całego, Czarek. Ja za całego. Jeszcze kawałeczek, Czarek. Słyszysz? Ja dałem całego, zobacz. Jeszcze, jeszcze kawałek zjedz. Przestań to wąchać, kurwa, tylko jedz to. Jedz! Czarek, jeszcze kawałek. Zobacz. Jeszcze kawałek zjedz.
To jest najbardziej jebiąca rzecz, jaką kiedykolwiek jadłem. I smak nie jest zły.
Zjedz, zjedz, Czarek. Jeszcze kawałek. Bierz to. Słyszysz? Bierz. Przestań wąchać, ukroić ci?
Nie, nie, nie. <laughs> Dam sobie radę, Robert. Ah.
Nie taki kurwa kawałek, no weź.
Nie zjem całego, kurwa, to tak pierdoli.
Nie musisz całego, zobacz. Otwórz buzię, chodź. No chodź!
Nie, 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 nie.
Ja zjadłem taki, chodź.
Nie, ja nie chcę takiego gówna jeść.
Zjesz, chodź.
Nie.
Czarek, dasz radę, no. Nie bądź...
Nie.
Nie bądź lamus, no chodź. Tylko nie wąchaj. Zatkaj nos po prostu, dawaj. Pogryź szybko, a potem już jest spoko, tylko zapach, dawaj.
Czekaj, to było ości.
To weź, bo nie będzie widać, pochyl się.
To se ości wyjmiesz, no. Jedną ma ość, dawaj.
Dobra, daj. Daj, chcę sam, no.
Na pewno? No, trzy, cztery, dawaj, hop. No dawaj, nie zas im dłużej, tym gorzej, bierz to. No jedz. Jedz, Czarek, szybko, bo zimno jest, no. No dawaj, bo wszyscy czekają.
Nie chcę, kurwa, tego zrobić, no.
Jedz.
No taka mądra.
Dawaj, no trzy, cztery, hop. No jedz. Czarek, no.
Kurwa, nie chcę tego zrobić, no.
Ale nie ma czasu, no weź to, kurwa, jedz, nie dotykaj tego, no. Zostaw.
Nie, chuj, nie zjem tego.
Czarek pękł.
Pękłem i polecam wam to samo, gdy spotkacie się z kiszonym szursztromingiem.
Nie był taki zły. A co się ma zmarnować? Babcia nie lubi, jak się marnuje.